Z okazji Światowego Dnia Poezji mam przyjemność przeczytać wiersz Joanny Szpecińskiej pod tytułem Zakłócenia. Jestem jak niedostrojone radio, ciągle bez swej częstotliwości. Na różnych strumieniach odbieram fale, podłączam się w sąsiednie narracje. Pogrążam w przeciętności bez swojej własnej historii, bez przyszłości. Przejmując program popularnej stacji, pogrążam się w rozpaczy, beznamiętnie zatracam swoje atuty, bojąc się odrzucenia. Inność. Widząc zagrożenie w oryginalności, zapomniałam się w tych czasach prędkich. A warto przecież przejść z automatu na manualne dostrajanie. Zaczerpnąć uważności, aby zebrać uwagę i pozostać na swojej częstotliwości, ciesząc się tym, że piękno tkwi w różnorodności. Wiersze Joanny znajdziecie na social mediach jako Blondyna w akcji. Czytała Martyna Dębska.